Tu MrZeth i witam w kolejnej zbrojowni Warframe. Dziś skupimy się na technicznym trio, czyli zestawie broni, który pojawił się wraz z Fortuną i wymaga opracowania w dojo klanowym, ale zbudowanie ich wymaga sporo pracy ze zbieraniem syfów w Fortunie. Wedle loru zestaw ów bazuje na technologii Sentientów, nie licząc kreski, która wygląda jak hybryda jednorazowej golarki, wycieraczki samochodowej i noża progresywnego. No ale po kolei. Zacznijmy od karabinka zwanego Battacor. Całkiem sympatycznego wynalazku zadającego głównie obrażenia magnetyczne i sporo przebijających. Karabin ma sporą szansę na kryt i sensowną szansę na status. Warto przyinwestować w obydwie te rzeczy. Głównym bajerem tego karabinu jest jednak alternatywny strzał, który nie spala amunicji i zadaje obrażenia radioaktywne. Duże obrażenia radioaktywne. Haczyk jest taki, że trzeba tą bronią zabić co najmniej jedną osobę, by móc go raz użyć. Strzał alternatywny działa trochę jak strzał z optyki, ale wymaga znacznie krótszego czasu ładowania przed strzałem i zadaje czyste obrażenia radioaktywne. Dodatkowo, jeśli zabije się dwóch przeciwników przed strzałem alternatywnym, to zada się dwukrotne obrażenia. Za trzech mamy trzykrotne. No i no bardziej to już nie wzrośnie. Byłoby to zbyt przegięte. Alternatywny strzał ma też nieco wyższą szansę na kryt i o ponad połowę niższą szansę na status. Strzał bazowy nie jest zwykłym hitscanem, ma czas lotu. I czy wspominałem, że jest dwustrzałową serią? Nie. To teraz wspominam. Bleh. Za to alternatywny jest natychmiastowy. Ma dwumetrowe przebicie i 3 metry zasięgu rażenia oraz pół metra szerokości. Co do modów sugeruję następujący build korzystający z szansy na kryt i wysokiego mnożnika. Nie skorzystanie z szansy na status przy zwykłym strzale wydaje się być również złym pomysłem, ale tylko jeśli idziemy na korpus. Status magnetyczny nie robi za wiele przeciwko celom bez tarcz. Drugi jest pistolecik zwany Ocucor. Ten wynalazek jest bardziej pod status niż pod kryt, ale jak ktoś ma mod Prime na szansę na kryt, to polecam go zastosować. Ogólnie lecimy ostrą szansę na status, jak w buildzie tutaj, i idziemy masakrować no w sumie to cokolwiek. Ocucor to siewca niezgody, ale niestety nie spełnia tej funkcji równie dobrze co Staticor czy Maradetron, więc nie chcę się za wiele o nim rozwodzić. Oto automatyczny pistolet z obrażeniami radioaktywnymi, nic szczególnego. Ostatni jest cud radzieckiej inżynierii, czyli kreska. Jakim cudem ten kawał zgiętego metalu zadaje obrażenia od ognia, to nie wiem. Jest bardziej sensowny niż połowa broni w Dead Island Epidemic, ale pomińmy to. W sumie jak teraz o tym myślę, to możliwe, że to ostrze jest podgrzewane, tylko to z kolei powoduje, że ma większą kowalność, wobec czego jest mniej odporne na odkształcenie. Ne. Kreska zadaje 40 obrażeń od ognia, a pozostałe 30 dzieli się nierówno na fizyczne. Szansa na kryt jest nieco bardziej niż marginalnie użyteczna, więc mody zwiększające szansę na kryt i obrażenia krytyczne są na miejscu wraz z berserkerem. Olewamy modowanie obrażeń fizycznych i pakujemy w elementarne ile wlezie. Niezależnie od tego, jakie mody damy do tej broni, uderzenie o glebę powoduje status ognisty, więc daje nam to trochę więcej możliwości. Broń jest dość wolna, więc dopakowanie prędkości ataku poza berserkerem wydaje się być potrzebne, zaś mod zwiększający obrażenia kosztem prędkości to zdecydowanie zły pomysł. No i to tyle, jeżeli chodzi o to trio. I chciałbym jeszcze podziękować trzem osobom, które podesłały mi więcej form i miejsc na broń. Obydwie rzeczy są cholernie użyteczne. Do zobaczenia za tydzień na streamie, a tymczasem trzymajcie się, teno!